Już za piękny widok. Prawda, pan kierowniku? Ale chwila. Skąd ty się tu wziąłeś, ty mi powiedz? Przecież Optifine jest na jeden dwadzieścia cztery. To samo z Irisem. A jeden dwadzieścia cztery bez snapshotów pan kierowników nie ma. A to dlatego, że nie jesteśmy na jeden dwadzieścia cztery, jesteśmy na snapshocie dwadzieścia cztery W zero trzy B. To jest najnowszy snapshot. No na snapshoty przecież nie ma ani Optifine'ów, ani Irisów, ani nic innego. Zawsze ten snapshot jest bardzo, bardzo nowy, chyba wyszedł dzisiaj nawet dopiero, jak ja to nagrywam. No i skąd tutaj te shadery? Otóż dzisiaj zaprezentuję wam coś takiego jak Vanilla Shaders. Są to po prostu shadery, które są w formie Resource Packa. Używamy sobie tutaj yy, BENV Shaders. W for jeden dziewiętnaście, ale tak naprawdę działa na dość dużej ilości wersji. Chyba to jest od jeden siedemnaście w górę, albo jeden osiemnaście w górę, albo jeden dziewiętnaście w górę. Powiem, powiem, że dla bezpieczeństwa powiem, że jeden dziewiętnaście w górę, bo tam coś zmienili. Najwidoczniej, najprawdopodobniej, bo z tego co pamiętam, jak testowałem na jeden siedemnaście, to nie chciały mi działać te shaderki. No i cóż, więc tak naprawdę wystarczy, że pobierzecie sobie takiego resource packa, do którego linka macie w opisie. No i możecie się cieszyć shaderami na snapshotach nawet, czy ogólnie bez żadnych, prawda, modyfikacji. Jest czysty Minecraft dwa cztery W zero trzy B Vanilla Snapshot. No i mamy tutaj wszystko tak naprawdę, co powinny mieć shadery. Mamy odbicia, mamy cienie, tylko problem z tymi cieniami jest taki, że to są screen space shadows. Czyli tak naprawdę cienie wrzucają tylko te obiekty, które aktualnie widać. Tak? Więc na przykład to drzewo wrzuca tutaj cień, tak jak nie widzicie tego drzewa, no i nie wrzuca ono cienia. Działa to tak samo jak z odbiciami na wszystkich shaderach niemalże normalnych, ym, które nie mają ray tracingu. Tylko problem jest taki, że tutaj właśnie to też jest z cieniami. A nie przeszkadza to aż tak bardzo, przynajmniej mi. Więc już, będzie to krótszy odcinek, bo tak naprawdę nie ma tutaj aż tak dużo do powiedzenia na temat tych shaderów.
Ale możemy sobie pooglądać, jak wygląda świat Minecrafta, a właśnie w tych shaderach, by, będąc na snapshocie. Mam tutaj również inne shadery, jak możecie zauważyć, jest V P T jeden trzy zero. Również będziecie mieć, do tych wszystkich shader packów będziecie mieli y, oczywiście y, linki w opisie, bo jak zawsze daję linki w opisie. Te shadery jak się nie chcą mi działać. Podejrzewam, że znaczy one dodają tak naprawdę tutaj um, to rozmycie takie. Mają tutaj trochę błędów i tak dalej i strasznie mocno mi klatkują grę. Więc podejrzewam, że po prostu um, są one zrobione dla starszej wersji i po prostu nie najlepiej warto się tutaj, ale te shadery również są w becie dopiero. Jest również tutaj V P T Vanilla, o, Vanilla Pudding Chart, które są shaderami path trace'owanymi, więc mamy tutaj wspomniany wcześniej ray tracing, nawet nie tylko zwykły ray tracing, tylko path tracing. Minecraft znowu mi wybucha, wystarcza komputer mimo że mam render scale na pięćdziesiąt procent. No i cóż, te shadery również są w fazie wczesnego rozwoju. No i na przykład woda nam tutaj nie działa w ogóle tak naprawdę. Ale jak sobie wejdziemy na przykład do jaskini. Oj, Minecrafta mi ścięło. Ej, damy radę, damy radę. Damy radę. Damy radę. Dobrze. Jesteśmy w jaskini. Jesteśmy w jaskini. Komputer mi wybucha niemiłosiernie. Reload resource packi. Nie bój się, Andrzej, to się zreperuje. I proszę bardzo, już działa lepiej. Jest tutaj trochę błędów. Tak jak na przykład to światło, tu, tutaj jego nie powinno być, no ale mówię, wcześniej faza rozwoju. Jak weźmiemy sobie pochodnie i sobie te pochodnie postawimy, no to możecie zauważyć, że jest to całkiem nie najgorsze. Całkiem nie najgorzej się ten path tracing tutaj prezentuje, ale wcześniej nie miałem takich problemów aż z tym oświetleniem. Bo ogólnie to, co zauważyłem na tych shaderach, jakby tutaj te rzeczy działają w zakresie ekranu, z tym, że mamy jakby dużo większe pole widzenia. Ale proszę bardzo, tutaj to wygląda, no. To też coś się psuje. No, mówię, te shadery mają swoje problemy.
Ale tak czy inaczej, jeśli rzeczy działają, to wyglądają ładnie. Dlatego właśnie te tutaj, yy, na nich będę się skupiał, dlatego że one działają bez zawrotu po prostu. Działają po prostu bez zawrotu. Yy, no z tym, że mają te cienie, ym, tylko screen space, no ale to nie jest błąd, tylko podejrzewam po prostu ograniczenie po prostu shaderów na wanilii. Jak możecie zauważyć, te shadery nie wyglądają najgorzej i właściwie to mógłbym tak grać na co dzień. Jakbym na przykład chciał sobie grać na snapshotach, bo często jak są jakieś dobre snapshoty z dobrą aktualizacją, to um, prawda, yy, gram sobie na snapshotach, yy, na normalnie sam jak na pełnych wersjach. Tak normalny świat survival przenoszę na snapshoty. No i zawsze brakuje mi tych shaderów, a tutaj proszę jest nie najgorsze rozwiązanie. Proszę bardzo, tutaj też są rzeczy. Tutaj Tutaj mogą dobrze wyglądać te path-trace'owane. Jak to światło po prostu będzie się rozpraszać. Bo nie, bo tutaj słońce... Bo tutaj słońce inaczej pada, to weźmy... I teraz... Proszę bardzo, słońce powinno być idealnie nad nami, nie widać? Nie, jest słońce. No i proszę bardzo. No jest ray tracing, no jest ray tracing. Tutaj pada światło, no i tutaj też jest trochę czerwone to światło, jako i pada to na tę czerwoną skałę na granit. Weźmy sobie do tych shaderów. No nie będę się skupiał na tych, bo one po prostu nie są w żadnej wcześniej fazie rozwoju, tylko są już dokończone. Problem jest taki, że nie ma tutaj żadnego anti-aliasingu, dlatego widzicie, że tutaj te, ta trawa na odległość po prostu nie wygląda najlepiej, no ale no to właśnie przez brak anti-aliasingu i trzeba byłoby tu grać na rozdzielczości jakieś osiem K po prostu, żeby to nie było bez anti-aliasingu. Dobrze, mniej więcej zwiedziliśmy sobie to tutaj, tylko jeszcze zobaczmy sobie noc. Time set night, cudownie. Zachody słońca też są nie najgorsze. Actually są bardzo ładne, a nie nie najgorsze. O, proszę. No i takie widoczki na Minecrafcie y, Vanilla bez modów. No całkiem ciekawa sytuacja.
I żeby nie było, te shadery na wanilii nie są niczym bardzo nowym. One chyba zaczęły od jeden siedemnaście powstawać. Bo od jeden siedemnaście właśnie została wprowadzona obsługa w ogóle takich rzeczy. No ale ja to odkryłem dopiero niedawno i postanowiłem się tym z wami podzielić. I zobaczcie, jak tutaj pustynna wioska wygląda sobie ładnie w nocy. No mówię, no wygląda to no jak, no oprócz tych cieni, jak normalne shadery, normalne shadery, jakie mogę znaleźć normalnie, no, na Optifine'a i tak dalej. No dobrze, ale teraz pójdźmy sobie do Netheru. Wybuduję sobie większy portal. Nie wiem, jak bardzo świeci się sam portal, może że sam, sam blok portalu też się świeci. E, tak, świeci się. Emituje tutaj światło, niestety nie jest ono kolorowe, ale tak jest chyba na większości shaderów również um, zmodowanych. Swoją drogą, czy ogień będzie świecił mocniej niż, niż w pochodniach? Zobaczmy, tak świeci ogień. Chyba świeci trochę mocniej, nie? Weźmy sobie tutaj trochę tych pancerników. No i cudownie. Wejdźmy sobie do Netheru i zobaczmy, jak wygląda Nether. No i już, Nether wygląda... Well, jak Nether. Lawa się świeci. I tak naprawdę... No, wiem, że się powtarzam, no ale... Wygląda to jak normalne shadery. No tak naprawdę są to normalne shadery, z tym, że no po prostu... Te shadery, no w takim potocznym rozumieniu, tak, bo shader to jest ogólnie... Nawet zwykły Minecraft bez resource packów ma shadery. Tak, no ale wiecie, chodzi mi o shadery typu, że wiesz, instalujesz Optifine'a czy innego Irisa i się włączasz i, i wygląda lepiej. Zobaczmy sobie jeszcze na przykład Locate Biome Warp Forest. Teleportujmy się tutaj. Spróbujmy wyjść ze ściany.
I jesteśmy sobie w tym lasie. To jest mój osobisty, mój osobisty ulubiony biom w Netherze, dlatego po pierwsze, że jest on najbezpieczniejszy, bo spawnują się tu tylko endermany, a po drugie po prostu wygląda ładnie. Jeszcze, o właśnie, chcia-, chciałem powiedzieć, że sobie zobaczymy, jak to wygląda w twierdzy. Yy, no i proszę bardzo, Minecraft nam to umożliwił tutaj. Możemy sobie przejść na szybko po niej. O, tutaj się coś wydarzyło. Grzyb wrósł w twierdzę. Niech będzie. No i dobrze. Tak, zobaczymy sobie, jak end wygląda jeszcze. A jeszcze jedna rzecz. Um, jeżeli, jeżeli włączycie sobie takiego resource packa i nie, i nie będzie on działał, to upewnijcie się, że macie w ustawieniach graficznych grafiki ustawione na y, Fabulous. Bo jeżeli będziecie mieć ustawione na Fast, nie będzie działać. Jeżeli będziecie mieć ustawione na Fancy, też nie będzie działać. Dopiero na Fabulous będzie to działać tak jak należy. I to jest też bardzo istotna kwestia. Więc oświetlmy sobie to tutaj. Zbudujmy sobie portal do endu. Krzywo jest, ale no, tego się nie da zrobić prosto. Albo się da? Nie da się. Albo się da? Chyba się da. Chwila. Musi być prosto. Aha. Oczywiście, że się da prosto. Proszę bardzo. Ja bym krzywy portal do endu wybudował w życiu. Proszę. Tutaj też ten portal do endu działa trochę inaczej, bo normalnie. Zobaczcie, że teraz ten portal wygląda no, normalnie. A jak sobie to wyłączymy, to ta tekstura zachowuje się w inny sposób. Ona tak jakby jest przyczepiona do naszej kamery i porusza się razem z nią. To jest fajny efekt, który niestety nie jest tutaj zachowany. Ale to nie jest jakieś wielkie, wielkie, prawda... To nie jest wielki problem. Ale szkoda, że tego efektu nie ma. I wejdźmy sobie tutaj. Ender Dragon nam tutaj przyszedł. Wielka niespodzianka.
Kryształy mogły być jakby być bardziej fioletowe. A to niebo jest trochę też ciemniejsze. Jestem ciekawy, czy będzie ten błąd, że... Nie, nie będzie tego błędu. Bo normalnie, jak sobie wyłączymy te shadery, to zobaczcie, że... Teraz też nie ma tego błędu. To jest... Normalnie jak się ustawiło render distance na dwa, to były widoczne tutaj takie linie różne, a teraz tego nie ma. Nawet bez shaderów. M- może... Może to naprawili. Więc tak wygląda główna wyspa. Niestety tutaj render distance nie mogę zwiększyć, bo będzie po prostu podobnie jak w Netherze render distance taki sam cały czas. Ale zobaczmy sobie teraz locate structure, um, jak to się nazywa? End City. Zobaczmy, jak wygląda End City, proszę bardzo. Tutaj w niebo się staje ciekawsze. Jestem, jestem ciekawy, czy to po prostu nagle się pojawia, czy to jest jakieś płynne przejście, bo na przykład jeżeli teleportuje się portal... O proszę, są nawet odbicia na, na tych, na szybach. Więc to nie tak, że tylko woda odbija światło. Są też odbicia. Green space, no bo nie ma ray tracingu, ale są odbicia. Ja żem cholipka nie wiedział, że tu są odbicia na, na, na szybie. Tak interesujące. Jestem ciekawy, czy ta ciąża, czy to jest nagłe przejście, czy to się stopniowo zmienia. Bo jeżeli to jest nagłe przejście, no to działa dobrze tylko, tylko w momencie, tak, to jest nagłe przejście. I to będzie działać dobrze tylko w momencie, kiedy się tam przeteleportujemy. A niekoniecznie wygląda to dobrze, jakbyśmy chcieli się przebudować do nich. No ale kto się przebudowuje do tych wysp? Szanujmy się. Piękny statek. Można sobie wziąć elytrę, która nam nie wydropi. Tutaj są bardzo bezużyteczne rzeczy oprócz tych spodni.
No i przejdźmy się jeszcze chwilkę po tym y, End City i zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Na koniec pokażę wam również ustawienia tych shaderów, dlatego że te shadery mają y, ustawienia, z tym, że są one ukryte w plikach y, samego y, Resource Packa. Kurde, bo leci słaby ten lód. Teraz tak, bo nie zwróciłem uwagi, czy tutaj jest ta duża wieża. Tutaj nie ma tej dużej wieży. O proszę. Jest End City, tym razem y, takie, które posiada y, ten duży pokój. No i prezentuje się on następująco. Tylko jak się patrzę w górę na te wszystkie endrody, to mi gra klatkuje. Z jakiegoś powodu. Ogólnie tutaj F P S są nie najlepsze. Jak wyjdę na zewnątrz, to już jest lepiej. A tutaj w środku to jest nie najlepiej. Jeszcze tutaj można ewentualnie sprawdzić tego yy, pasteuryzowanego kolegę. A coś tam było, że o właśnie, end, end nie do końca chce działać. No i dobrze. To, to tak naprawdę wszystko. Mm, a, i jeszcze te ustawienia. Przejdźmy sobie jeszcze do normalnego świata. Oj, chyba deszcz zaczął padać. Pokażę wam jeszcze, jak tutaj deszcz wygląda. I już. Wygląda to w taki sposób. Niestety powierzchnia nie robi się mokra wtedy. Ale myślę, że to po prostu wynika z pewnych ograniczeń um, po prostu wanilii, gdzie po prostu nie można zrobić niektórych efektów. No i dobrze, myślę, że wszystko tutaj zaprezentowałem, jeśli chodzi o wygląd gry. Więc teraz możemy przejść do ustawień tych shaderów. No więc na początek musicie przejść do folderu waszego z resource packami. Najprostszy sposób to po prostu przejście do tych ustawień i kliknięcie Open Pack Folder. Kiedy już znajdziecie się w tym folderze, to wybie-, to wejdźcie w folder resource pack shaders kropka zip. Assets, Minecraft, Shaders, Post, transparency kropka json, J S O N, czy jakkolwiek inaczej to powinno być czytane.
Tutaj mamy tonę różnego tekstu, jednakże zjeżdżamy sobie na sam dół, no i mamy tutaj różne ustawienia. Mamy Bloom Sampler różny i tak dalej, to, to akurat nie ma nic do zmieniania. Jest Auto Exposure, czyli to jest efekt, który po prostu automatycznie dostosowuje jasność, czyli jeżeli sceneria jest ciemna, to ją trochę podjaśni, jeżeli jest jasna, to ją trochę przyciemni. To jest fajne na przykład, jeżeli jesteśmy w jakimś pomieszczeniu i wychodzimy na jasne, na, na otwartą przestrzeń po prostu. To trochę symuluje efekt przyzwyczajania się oka po prostu do światła. Więc to właśnie robi ten efekt. Możemy sobie go podciągnąć do dwa zero. Bloom amount, czyli ilość blooma, czyli no well, jak coś się świeci, to, to po prostu pozwala jakimś rzeczom się świecić. świecić. dziewięć przecinek pięć. Dajmy na przykład exposure point, nie jestem pewien, co to robi. Vibrance, czyli to jest nasycenie kolorów, ale jakby tych mniej nasyconych. Czyli jeżeli jakiś kolor jest na przykład taki czerwony, ale taki trochę słaby, to on będzie tutaj mocno mocniony, ale jeżeli będzie taki czerwony już nie najmocniejszy, ale już trochę mocniejszy jednak, to on będzie mniej, mniej on po prostu zostanie zmieniony przez tę opcję. Jak pomijacie sobie te ustawienia wszystkie, a chyba tylko tam na dole tak naprawdę są ustawienia, nie widzę tutaj żadnych innych rzeczy do, do zmiany. No i teraz, żeby to zapisać, no to to będzie trochę bardziej problematyczne, jako że um, to jest w pliku zip, a niekoniecznie w normalnym folderze. No naj, najłatwiejszy sposób, żeby po prostu to zrobić, to jest kliknięcie sobie tutaj na, u góry na pasek adresu, kliknięcie prawym przyciskiem myszy, skopiuj adres jako tekst. Teraz tutaj sobie zapisujemy. Tutaj sobie klikamy i wklejamy sobie tutaj tę ścieżkę. Klikamy Enter, przenosi nas tutaj i teraz powinniśmy... O, nie możemy. Ok. Więc musimy wrócić się do Resource Packs tutaj. Tutaj możemy to zapisać bez żadnego problemu. I teraz tutaj też klikamy Resource Packs. Klikamy tutaj. Możemy sobie kliknąć kopiuj. Znowu shaders, albo po prostu możemy tutaj się cofnąć. Jesteśmy znowu tu. Teraz to wklejamy. Mm, kopiuj i zamień.
Tak, ten plik będzie zamieniony. Jak sobie go otworzymy, to możecie zobaczyć, że ustawienia są zmienione. Teraz musimy kliknąć F trzy plus T, żeby to się zreloadowało. I nasze ustawienia powinny być zastosowane. Jak widzicie, podkręciłem to Vibrance i widzicie, że ta trawa jest dużo bardziej jaskrawa. To samo będzie z tym bloomem. Przejdźmy sobie do... Albo włączmy sobie noc po prostu. Wlejmy sobie lawę, która też jest teraz dużo bardziej czerwona niż była. No i dużo się podniósł ten bloom. Możliwe, że trochę się ten bloom podniósł. Tutaj chodzi o to, właśnie jak tutaj się kończy ta lawa, no to tu jest jeszcze taka poświata, tak? To o to chodzi, to, to jest bloom. Krowa chyba nie do końca rozumie, w jakim, w jakiej sytuacji się znajduje. Więc tak wyglądają ustawienia tych shaderów. Więc um, ogólnie to do wszystkich tych y, resource packów, y, które ująłem w tym materiale, macie link w opisie. No i cóż, y, dzięki za oglądanie i na razie.